Witajcie kochani bardzo serdecznie na dzisiejszej medytacji oczyszczania czakr. Ja udostępnię tą medytację i poczekam chwilkę, aż się zbierzecie. Witam ciepło, czy jest ktoś? Witajcie, na, napiszcie, czy mnie widać i słychać. Czy jestem widziana i słyszana? Hello? Mhm, poczekamy chwilkę, może ktoś da znać, czy widać, czy słychać. Jestem widziana i słyszana. Witam serdecznie w drugim dniu mojego wyzwania, nazwijmy to tak, aby wesprzeć Was. Być może jest to potrzebne, być może ktoś znajduje się w gorszym nastroju, w trudniejszej sytuacji psychicznej. A więc dziś jest drugi dzień porannego oczyszczania czakr. Czakry, jak przypomnę, to są centra energetyczne, którymi komunikujemy się ze światem i tam zbieramy najwięcej brudów, nazwijmy to tak. I kiedy czakry są zabrudzone, zablokowane, energia życia nie płynie prawidłowo i wtedy mamy dolegliwości zdrowia bądź nastroju. A więc dziękuję Elu, widać i słychać. Witaj Ela ciepło. A więc usiądźmy sobie wygodnie. Ręce jak kto lubi, czy lotos, Gajan Mudra, czy po prostu otwarte. Skupmy się troszkę I zaczniemy. Pozwalam sobie odczuć spokój miłości w moim sercu. Pozwalam sobie zaprosić do mojego serca czystą miłość, harmonię i spokój. Pozwalam sobie poczuć najczystszą miłość światła, która mnie prowadzi, która wypełnia całe moje ciało, całą moją przestrzeń, mój umysł. I pozwala, witaj Rafał, i pozwala, aby medytacja oczyszczania czakr i energia popłynęła dla Was, wspierająca. A więc już teraz pozwalam sobie wypełnić światłem od stóp poprzez kostki, łydki, kolana, uda, brzuch, klatkę piersiową, szyję, kark, całą moją głowę. Pozwalam sobie wypełnić czystą miłością, harmonią. Pozwalam sobie otworzyć się na przepływ i na pełne oczyszczenie, uzdrowienie moich czakr z wszelkich blokad, zanieczyszczeń, wszystko to, co zebrało się w nocy. I w przypadku innych ludzi nazbierało się troszeczkę więcej, troszeczkę dłużej. Przenoszę uwagę na czakrę podstawy. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana, jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz przepuszczam przez czakrę podstawy światło. Światło wiruje, światło oczyszcza, światło uwalnia. Światło rozpuszcza wszelkie blokady, nieczystości, podłączenia, podpięcia, zabrudzenia, wszelkie obce energie. Wszystko to tu i teraz mocą światła zostaje rozpuszczone. Już teraz przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otwartą czakrę podstawy przepuszczam boską niewinność, a tym samym uwalniam się od poczucia winy. Przepuszczam boską moc, a tym samym uwalniam się od niemocy. Przepuszczam boskie zdrowie, a tym samym uwalniam się od moich dolegliwości. Przepuszczam boską błogość, światłość i czystość.
Kiedy mówię o tych boskich cechach urzeczywistnienia, ponieważ każdej czakrze przypisana jest boska cecha urzeczywistnienia, i jeżeli oczyszczam czakrę, to od razu napełniam je boskimi cechami urzeczywistnienia bądź innymi dobrymi rzeczami, aby w to miejsce oczyszczone nie wpadło nam coś tak zwanego przypadkowego. To dla tych, którzy nie wiedzą, być może słuchają po raz pierwszy. A więc wracamy, przenoszę uwagę na czakrę podbrzusza. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana, jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz przez czakrę podbrzusza przepuszczam światło. Światło rozpuszcza wszelkie moje lęki, panikę, strach, niepewność, wszelkie zniewolenia, wszelkie nieprzyjemności, braku szacunku, docenienia, poszanowania. Już teraz mocą światła Stwórcy zostaje to oczyszczone i rozpuszczone. Już teraz przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otwartą czakrę podbrzusza przepuszczam boskie bezpieczeństwo, boską zgodę, wygodę, przyjemność, zadowolenie, radość, szacunek, docenienie. Tak, doceniam siebie, szanuję siebie. Pozwalam sobie czuć się bezpieczna, uszanowana, zadowolona. Pozwalam sobie czuć przyjemność w moim, w moim życiu, w kontaktach z ludźmi, w kontaktach ze sobą. Pozwalam sobie czuć szacunek i radość. I już teraz przenoszę uwagę na czakrę splotu słonecznego. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana, jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz przez czakrę splotu słonecznego przepuszczam światło. Światło wiruje, światło oczyszcza, światło uwalnia. Światło rozpuszcza wszelkie zanieczyszczenia, blokady, podłączenia, podpięcia, wszelkie ściski, wszelkie nietrawienia, wszelkie niezgody na sytuację, w której tkwicie, wbrew sobie. Już teraz pozwalam sobie światłem to rozpuścić, boską mocą i światłem.
Zapraszam do oczyszczonej, zharmonizowanej, odblokowanej, jeszcze bardziej otwartej czakry splotu słonecznego, boską obfitość, a tym samym uwalniam poczucie braku, boskie spełnienie, boskie przebaczenie. Tak, już teraz zapraszam energię przebaczenia, która jest tak bardzo potrzebna. Wybaczam sobie, wybaczam innym, pozwalam sobie zagościć energię przeba- energii przebaczenia w całym moim ciele, w całej mojej duszy, umyśle. Tak, już moja czakra splotu słonecznego jest całkowicie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana. I już swobodnie w tym naszym mikrokosmosie swobodnie płynie energia życia. Wszelkie blokady zostały uwolnione. I już teraz przenoszę uwagę na czakrę serca. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana, jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz przez czakrę serca przepuszczam światło. Światło wiruje, światło rozpuszcza, światło uwalnia. Cały smutek, gorycz, osamotnienie. Ktoś bardzo potrzebuje usłyszeć, że ma smutek i żal na sercu. Pozwalam sobie puścić tam energię mocy światła i rozpuścić. Światło rozpuszcza wszelkie ograniczenia, wszelkie błędne przekonania na temat miłości, na temat współczucia, na temat bliskości. Już teraz światło rozpuszcza całkowicie pustkę w sercu i światło otwiera już teraz na miłość, na wdzięczność, na radość. Poczuj radość w swoim sercu. I już teraz przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otwartą czakrę serca przepuszczam miłość, miłość, światłość, współczucie, współodczuwanie.
Wdzięczność, wdzięczność, radość. Już moje serce jest całkowicie wypełnione radością. I ta radość, miłość płynie do Was, otwierając Wasze serce na miłość do siebie, na miłość do ludzi, na miłość do świata, na zgodę, na sytuacje, na które nie macie wpływu. I już teraz przenoszę uwagę na czakrę gardła. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana, jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz przez czakrę gardła przepuszczam światło. Światło rozpuszcza wszelkie zdławienia, zatrzymania, niewyrażoną złość, gniew, żal, pretensje, wszelkie zakazy, nakazy, które się nazbierały czasem od dzieciństwa i już ta kula energii starych, chorych, niewypuszczonych, nieuwolnionych energii zostaje rozpuszczona boskim światłem. Wasze gardło jest wolne i ekspresyjne. Czakra gardła w pełni oczyszczona. I już teraz przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otwartą czakrę gardła przepuszczam boską swobodę, boską lekkość, łatwość, spontaniczność. Przepuszczam wolność. Tak, wolność. Powiedz do siebie, wolno mi. Tak często nam było i jest czegoś nie wolno. Zabraniamy sobie sami albo ktoś nam zabrania. A więc pozwalam sobie pozwolić żyć pełnią życia, wyrażać siebie prawdziwą, pozwolić mojej duszy wyrażać poprzez, poprzeze mnie, poprzez Ciebie, poprzez każdego z Was. Jej plan, jej moc przejawienia. Już teraz czakra gardła jest oczyszczona, jaka ulga. I przenoszę uwagę na czakrę trzeciego oka. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana, jeszcze bardziej otwarta.
A to znaczy, że już teraz przez czakrę trzeciego oka przepuszczam światło. Światło rozpuszcza cały strach, panikę, przerażenie, szoki, wszelkie traumy, które zapisane zostały na trzecim oku, często przez całe nasze życie. Sytuacje szokujące, bolące, traumatyczne blokują nasze trzecie oko, naszą czakrę trzeciego oka. A nasza czakra trzeciego oka jest tak ważna, ponieważ na niej jest nasza mądrość, spokój, pewność i zdecydowanie w działaniu. Tam jest trzeźwość i przytomność. A więc teraz mocą i światłem Stwórcy zostają rozpuszczone wszelkie blokady nieprzytomności, nietrzeźwości, nieprzytomnego widzenia siebie, tego tym, kim naprawdę jesteś. Nie wyobrażeń Twoich o sobie, o innych, ale prawdzie o Tobie i sobie. Popatrz na siebie i na drugiego człowieka oczyma duszy i zobacz, kim jesteś i ten człowiek jest w istocie. A więc już teraz przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otwartą czakrę trzeciego oka przepuszczam boską mądrość, a tymczasem uwalnia się niewiedza, niewiedza o sobie właśnie. Przepuszczam boski spokój, a tym samym opuszcza strach i lęk. Przepuszczam boską światłość, przepuszczam boską cierpliwość. Tak, a tym samym uwalniam niecierpliwość. Przepuszczam boską pewność, tak, i uwalniam się od niepewności. Przepuszczam boskie zdecydowanie i dzięki temu uwalniam się od niezdecydowania. I już teraz idę śmiało i odważnie przez życie. Radosna, pełna, ufna w to, że mi się powiedzie. Tak, już teraz przenoszę uwagę na czakrę korony. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana, jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz przez czakrę korony płynie cudne światło i rozpuszcza wszelkie nieczystości. I tu i teraz Spływa na nas boska energia światła i miłości. Poprzez stopy wciągamy energię ziemi, oczyszczamy, zasilamy. Energia płynie z ziemi, z góry, wypełniając wszystkie nasze czakry, całą naszą przestrzeń, czyli niebo i ziemia spotkały się w naszym sercu i płynie, i płynie, uzdra-, uzdrawia i oczyszcza. I już teraz, kochani, życzę Wam, aby te wszystkie cudowne rzeczy przejawiły się w Waszym życiu. Wróćmy do tu i teraz. Napiszcie mi, czy Wam się podobała medytacja. Napiszcie może, skąd jesteście. Napiszcie, jak się czujecie. Napiszcie, czy czujecie przepływ, jeżeli prowadzę medytację oczyszczania czakr. Być może u kogoś jest jakaś poprawa. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za to, że byliście. Dziękuję tym, którzy nie mogą o tej porze słuchać i którzy dołączą. Dziękuję, że mogę podzielić się z Wami sobą, tym, co płynie ze źródła bezwarunkowej miłości, która jest w każdym z nas, w sercu każdego z nas. Czasem potrzebujemy takiego klika, gdy, by ktoś nam pomógł, aby to popłynęło szerzej. A więc dziękuję za uwagę. Podzielcie się sobą. Jeżeli uważacie, że ta medytacja była dla Was pomocna, proszę udostępnijcie na swoim profilu. Być może więcej ludzi potrzebuje dzisiaj oczyszczenia czakr, dobrego słowa, dobrych wibracji. Jest tak dużo lęku i strachu. Niech do nas dołączą ludzie. Niech będzie nas coraz więcej i niech miłość i światło płynie coraz dalej. Być może ktoś jest w smutku i bólu i bardzo dzisiaj tego potrzebuje. A więc proszę, udostępnij to być może ze swoim komentarzem. Jak Ci się to podobało? Czy Ci to pomogło? Czy to jest dobre dla Ciebie?
Czy może napisz, innej tematyki potrzebujesz. Ja chciałam powiedzieć, że czakry nam się zabrudzają właściwie cały czas, bo tym komunikujemy się z ludźmi, jak powiedziałam. A więc i, i po nocy, i za dnia, i wieczorem taka kosmetyka. Napiszcie, czy chcecie uczestniczyć w takim wspólnym oczyszczaniu czakr. Ja w swoich sesjach takie oczyszczanie czakr robię indywidualnie. Kto ma, miał u mnie sesję, to wie, jak to wygląda. Idę po każdej czakrze i tam widzę blokady, tam widzę ograniczenia, tam widzę traumy i zdarzenia na bieżąco i to uzdrawiamy. Także to nie tylko w sesji jest samo oczyszczanie, jak tu popłynęło. W sesji jest indywidualnie, co widzę, czuję u, u danej osoby i pomagam po prostu uzdrowić. Dziękuję, kochani, za uwagę. Życzę cudnego dnia i zapraszam dziś o osiemnastej, jeżeli pasuje Wam bardziej osiemnasta trzydzieści, bo osiemnasta jest za wcześnie, to proszę napiszcie mi, albo która godzina jest dla Was lepsza, rano albo wieczorem. Jestem otwarta. A więc cudnego dnia. Ukłon dla Was. Dziękuję, że byliście. Miło mi było widzieć Ciebie, Elu. Miło mi widzieć Ciebie, Rafał. Nie wiem, kto jeszcze był, bo, bo nie przywitał się, nie podzielił. Ale kimkolwiek jesteś, wysyłam Ci radość i miłość, szacunek i podziękowanie, wdzięczność za to, że po, pozwoliłeś swojej uwadze być z nami. Do następnego razu, kochani, pa.